Hejka widzowie, z tej strony druga część z linii 173, kierunek Kochłowice.
Dzień dobry, z tej strony Komunikacyjny Julek. To jest część druga. Teraz będzie droga powrotna do Kochłowic.
Ten kierowca to chyba rozgrzewkę robi.
Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie lajka i komentujcie film. To najważniejsze.
Patrzcie widzowie, ten kierowca to chyba ćwiczy przed jazdą.
O kurna, ja mam chyba opóźnienie, co nie? O, nie, jeszcze minutę mam. Dobra, już odjeżdżamy.
Akurat ci pikało do odjazdu.
Teraz możemy jechać tu 30 km.
Następny przystanek Lindego.
Żeby nie wpadł tam. Nie! No nie, no na żółtym świetle przejechałem.
Czasami tak kierowcy jeżdżą, także nie musisz się co martwić.
O, nie, no kurde, no co jakieś... Nie no, ja zaraz się spóźnię. Stary, ja zaraz się spóźnię. A nie, tam jest Lindego, dobra.
<laughs> Jeszcze kierowca pomylił trasy, widzicie. Powiem wam, że ten kierowca to jest...
O kurna, ja nie widziałem przystanku.
To jeszcze nie ten. To jeszcze nie był na Kozanowie w ogóle.
Dobra. Wysiadajcie na ulicę, dojdziecie sobie na chodniczek.
<laughs> Dobre to było.
<laughs> No.
Następny przystanek Herberta. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się.
A jak wracamy, to jedziemy przez Herberta, patrz.
Ej no, nie, wtedy chyba do Herberta jechaliśmy.
Nie, Lindego.
Herberta.
A Lindego był już.
A czekaj, zaraz zobaczę, jakie miałeś przystanki.
Nie, Lindego.
Czy czekasz, wstanę na chwilę z busa i zaraz zobaczę.
To weź usiądź przy tablicy.
A no, czekaj, miałeś tak. Czekaj, już patrzę. Jezus, ale mi zasłania.
No ja mam, poczekaj, bo ja za minutę muszę odjeżdżać.
A ty już byś odjechał. Miałeś tak, ten Kozanów, Lindego, Herberta.
No muszę odjeżdżać. No dobra, siadaj, nie marudź. Dobra, siedzisz.
I na czerwonym przejechał, brawo.
Ja biorę...
No bo cały czas, bo się zagubiłem. Nie no, zielone było, widziałeś?
Nie, widzę, u mnie było czerwone.
A u mnie zielone.
Uwaga, przystanek, nie przyspieszaj. Ten kierowca to jakiś chyba...
Różewicza.
Ta na to, ja hamuję normalnie do tyłu.
Bo jedzie zygzakiem.
Ja to zygzak McQueen. Karakin. O kurwa, czerwone.
A już by ruszył. Ile w ogóle jeszcze nam
No szybko! No.
Ile w ogóle jeszcze nam przystanków zostało?
Mówię.
Jeszcze kilka.
Dobra, jaki tam następny przystanek? Karłowicza. Następny przystanek Karłowicza.
Ale jakie piękne niebo, zobacz. Się robiło. Takie granatowe.
No.
Takie granatowe, fajne niebo było.
Chyba się ściema. Ta, ten gość nadal tu stoi? No gość nadal stoi się kurde nudzi. Ma awarię.
Karłowicza.
To mogłeś w niego nie wjeżdżać, mogłeś dojechać do linii i ominąć go.
Dobra, na zielonym przyjechałem, na pewno. Teraz 40 mogę jechać.
Następny przystanek Stalowa. Dzień dobry, możliwa kontrola. Nie stresuj się. Kup bilet.
40 mogę jechać.
Widzę.
Dobra, to chyba skręcamy. Nie.
Na czerwonym.
<laughs> No ale się za cały czas zamyślam. Dobra, widzowie. Gra to gra. Gra to normalne. To znaczy wszystko jest normalne.
Stalowa.
Ta, no ja będę tu skręcać.
<laughs> Ominął przystanek, matko.
Nie ominąłem. Mam odjazd za minutę, więc może zdążę zapalić papierosa. O nie, już za minutę. Boże, za zero. Dobra. Teraz mam skręcać. No dobra. O, blachownia.
O, blachownia. <laughs> Jak to zabrzmiało.
Blachownia Park and Ride.
Odjazd za minutę.
Jezu, ten kierowca co ciągle przed czasem przyjeżdża.
Patrz. Za minutę odjazd.
O kurwa, czerwone.
Czerwone.
Dobrze, że przypomniałem sobie. Znaczy, ty mi przypomniałeś.
Tak.
To polecam. Najlepszy kolega. To przepraszam, widzowie, nie usuwajcie filmu.
Następny przystanek Blachownia PKP.
Ale to nie widzowie usuwają. To YouTube.
Boże.
To YouTube usuwa.
No to sorry, sorry, przetłumacz sobie, co gadam.
A zatrzymać się?
Tam nie musiałem, tylko sobie zawróciłem. O kur...
Dobra, jedź. Trudno.
No, w tej grze wszystko jest możliwe. To ja dobrze pojechałem?
Tak, Blachownia PKP następny masz. Blachownia PKP, Warszawska, Dworcowa i Kochłowice.
Blachownia PKP.
S2? To jest... Nigdy nie byłem na S2, byłem tylko na S1.
Też.
No i jedziemy. Oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów.
Następny przystanek Warszawska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M1.
O nie!
Co jest?
O nie, parking mi się włączył.
Warszawska.
Muszę go wyłączyć w autobusie.
Jaki parking?
No bo może tu ten, bo jest tutaj joystick pod spodem. I go łatwo można kliknąć. Jak klikniesz pod autobusem, ja czasami klikam. No.
I do tyłu jedziesz.
No.
Następny przystanek Dworcowa.
O, tutaj jest zajezdnia tramwajowa, może zrobię to tam.
Dworcowa.
Chciałem wjechać w to, dlatego, żebym nie zahamował.
Przystanek jeszcze wjechałeś.
Ludziów nie ma.
Ludzie w XD.
O, popsuło się. O kurna, mamy zielone, no to mamy problemy, Stasiek.
<laughs> Stasiek. XD.
Nie mogę jechać.
No i co zrobiłeś, widzisz?
No jak jadę do tyłu, to nic się nie dzieje. Aha, bo w słup wjechałem.
W słup plus w przystanek autobusowy.
No to będzie problem z wyjechaniem.
Ile ma pan opóźnienia?
Ja 3 minuty przed czasem. Boże, ja tak. A ja miałem Kochłowice, no i się coś chrzaniło. Ej, przerwij film.
Przepraszam was, widzowie, ale nie dojedziemy na Kochłowice z powodu, widzicie, z powodu, można powiedzieć tak, takiej awarii busa.
Przyjadę po ciebie na Kochłowice.
Także dziękuję bardzo i do zobaczenia.